Uwaga, w tym filmie jest darcie ryja i głośne dźwięki.
Ej, Marika, chcesz wiedzieć, jaki miałem sen?
Nie, bo mnie to nie obchodzi, X D.
Mam to gdzieś i tak ci powiem, więc to było tak. I tak się skończył mój sen. I co, fajny?
Twój sen jest zjebany prędzej, a nie fajny.
Jak to? No dobra, to wymyśl sobie jakąś historię.
A więc było tak, że szedłeś sobie do mojego domu. No i wtedy spytałeś mnie, czy chcę z tobą wyjść, ale ja nie chciałam wtedy, więc poszedłeś do Krystiana. Jednak Krystian też nie chciał iść, więc poszedłeś sobie sam, bo tak. I, u- no i ukradłeś Krystiana motor i pojechałeś sobie e, do jakiejś zimnej rzeki, no, w- bla bla bla. No i oczywiście koniec, bo mi się dalej nie chce opowiadać, bo to jest jakieś nudne. Ale o co ci Nathan chodzi? Nie wiem, o co wam chodzi, ale o. O co wam chodzi, Boże?
Nie wiem, ale fajny widok.
Na pewno masz
Ta, fajny widok, mam widok na twoje stopy, wiesz.
E tam i tak lolz, mimo to bima chodzę w podłodze i w wiecznym
Jest fajnie, że nic nie robi. Zizi leży na a Nathan stoi T-pose.
No i teraz nie muszę patrzeć na jakieś stopy, bo no.
A więc na razie, bo jak uda.
Co robimy jak na razie jest
Nie wiem, ale myślę, że y, powinniśmy, w sumie nie wiem, Nata, masz jakiś pomysł?
Tak! Mam pomysł, aby pójść na Mariki łóżko i się położyć! No bo chodź, Sisi, nie możesz tak długo leżeć na podłodze! To, ten, to niewygodne!
Ja też chcę wyłączyć.
Okej, to wyłączaj, ale nie wiem, czy się zmieścisz jeszcze, więc jak się nie zmieścisz, to wtedy wejdź na łóżko Krystiana lub na Funflyera.
A co jeżeli on wróci?
Co wy tutaj robicie?
A leżymy sobie na swoim łóżku, a co?
Dobra, wiecie co? Jakim cudem oni zniknęli, ale wy już nie? Siema, co robicie? A nie widać? A tak w ogóle, Monika, skąd się wzięłaś? Tak się składa, że wyszłam z twojego laptopa i widzę ci teraz prawdziwą ciebie, lol.
To jest dziwne akurat.
Tak w ogóle, co jest z tym nie tak? W ogóle czemu mamy taki samy głos?
Dobra, może chodźmy spać. Yy, chyba u nas zostajesz na noc, a zresztą... A, w ogóle nie ma Krystiana.
No wiesz, nie ma z nami Summer Sand i no.
Ale gościu, ja nie chcę. Nie chce mi się nawet, więc sam to zrób. Poza tym, jak się spuścisz w kiblu, to nie trafisz do kanałów telewizyjnych, bo to tak nie działa, idioto.
O, co to za hałasy? No dobra, zapalę światło i zobaczę. Nie wiem, jakim cudem coś wybuchło, ale ok Mariki i Natana nie ma, więc idę spać. Nie w swoim domu. Hej, Krystian, ogólnie teraz sobie mam jakiś Marikę, co nie? No i teraz jest klon Mariki, ale no... No i przerobiłem, przerobiłem ją psa i to było dziwne.
Ej, Oponek, ale teraz zdajesz sobie sprawę, że prawdziwą Marka nie może zobaczyć klona, co nie? Siema, co wy robicie?
Marika, wiesz co? Eroshibo, Erosha.
Boże, znowu on te głupoty zaczął gadać, ja nie mogę.
Okej, okej, to było dziwne, co widziałam.
E, szkoda, że nie ma ze mną Summer Sand.
Dobrze, teraz jesteśmy już na miejscu, a ty...
Won z mojego auta! Już!